Witam Was w moim nowym, fajnym, w mojej nowej serii na Shakes and Fidget i będziemy dzisiaj grać w Shakesa. Co napisać? Dobra. Będziemy krótko na razie grać. Tak, wiecie, tam no, tak wcale długo. Takie długie odcinki nie będą. To było... Nie. Niezbyt trzymałość, nie. Nie, zręczność. Zręczność. No nie. <laughs> Lecę. Z magii. O, inteligencja. Ale to mało. A, nawet. A, tu mam tylko jedną grzybkę. Nie mam 10. Siła, inteligencja. Ojku. Inteligencja, siła. Wytrzymałość, siła. Siła. Inteligencja. No nie. Niezbyt. Nie mamy zbyt. Zaraz sobie te lożki zaatakujemy. To chyba źle chyba ustawiłem. Tylko bardziej. O. O, tylko. Dobra. Albo nie, tylko. No, przepraszam. Przestawiałem. Warta. Stajnia. Mamy swojego murzyna. Poczta. No gildii, a to dawno było. No nawet spoko, spoko. Nawet dobry jest. No nawet dobry. Oczywiście jestem słabszy, no mam 308 level. Mam też mag. Dobra. Gildia. Nie ma nikogo, jest tylko obecny. Dobra, wejdziemy sobie na inny graj. No, to jest na świecie.
To jest inny świat. Dobra. Chodzimy. Taki inny miał być filmik. Miałem tylko na tym grać, a na dwóch kontach nie, bo na chwilę, przepraszam za to. Gildia. Kiedy będą? Kiedy będą walki gildijne? Walki gildijne będą, jak będę miał większy level albo będę miał więcej osób w gildii. No. Widzicie, mam na razie tylko trzy osoby. Znaczy dwie, ze mną to są trzy. To napisane na szóstym. Nie wiem. Zbrojownia patrzyliśmy. Może grzyb, może jakaś fajna różdżka. O. Wytrzymałość, inteligencja. A nie. Wytrzymałość, siła. No nie za bardzo. Pancerz, zręczność. No nie. Szczęście, zręczność. Nie. Patrzyliśmy. Pancerz, wytrzymałość. Może weźmiemy. Nie, wszystkie cechy. Nie. Zręczność, wszystkie cechy też. No to nie ma nic takiego fajnego. Zbrojownia, a patrzyliśmy, umiejętności, patrzyliśmy, dobra. Ba, tą główną cechę. Czekajcie, gildia. No nie wiem, co mam wpisać nawet, wiecie. Mało golda na razie w gildii. Wchodzimy. 109. Dobra. Mamy się bić, ale znaczy mam za mało osób w gildii. Później trochę no, nie z kamerą, tylko bez kamerki. Nie będę go nagrywał, po prostu robię to tak samo. Jaki to już czas? No dobra. To jeszcze możemy trochę pograć. Zbrojownia. Patrzyliśmy, grzybiarz. Właśnie. Piszcie w komentarzach, czy kupować grzybki na tym koncie. Czekajcie. I czy kupywać Na tym koncie. O, na tym koncie. Na tym koncie. W zasadzie. No i na tym koncie. Chcecie, żebym kupował grzybki? Piszcie w komentarzach, czy chcecie. Sorry, piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie. No dobra. To jest szczęście. Rękę wytrzymałość. No, na razie na nic mnie nie stać, bo mam tylko jeden grzybek. Lochy. A, będziemy walić lochy. Dobra, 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 dobra. Dobra, gildia. Jak widzicie, tutaj to sobie tak się składa. Chyba już się domyślacie, kto to jest. No i chyba się domyślacie, kto to jest. To jest taki też jeden youtuber, mój kumpel. Też taki spoko jest. No to jestem ja. Mam tego. Mam oficera. To mój kolega. Znaczy przyjaciel, no, jak można powiedzieć przyjaciel. No dobra, striker. No, nawet też fajny typek. No, on teraz jest aktywny. On jest spoko nawet. No. Napiszę siema. Nagrywam. K, O, K, W, O, pozdrowić. Pozdrowić. Nagrywam. Kogo pozdrowić? Kogo pozdrowić? XD. Dobra. Kogo pozdrowić? Siema, nagrywam, kogo pozdrowić. Dobra. Fajnie, spoko jest. No, on... Dobra. Taki zbrojownia. No, patrzyliśmy zbrojownia. Dobra, to mnie... Albo nie będę wychodził na razie, bo chciałem pozdrowić. Właśnie. Na temat grzybków. Będę kupywał. Piszcie w komentarzach oczywiście, czym najlepiej się kupuje, PaySafe'ką czy SMS-em. Jeśli PaySafe'ką będę kupował PaySafe'ką, jeśli SMS-em, to będę kupował SMS-em. Ale piszcie, napiszcie to w komentarzu, naprawdę. Bym prosił.
No. 300 grzybków to na pewno, ale może jak będę chciał o tą ramkę, to może, może, może. Ale raczej nie. No piszcie w komentarzach, ile grzybków kupywać od, nie, na pewno 3000 na pewno będę kupował, na pewno ich nie będę kupował. Też 1000 nie będę kupował i do 50 do 500. No, tyle będę kupował. No, będę kupował tyle grzybków, ile chcecie. Ale na pewno nie 3000 i 1000. Więc nie jestem tyle kupować grzybków. Więc 500, 1000, Jezu, 1000, no, co ja gadam. 120, 125 grzybków albo 500 grzybków. Tyle będę kupował najwięcej grzybków. Nie będę kupował tam za 100 parę złotych. Dobra, idziemy na inny ten. Co może, znaczy może nie, wyjdziemy jeszcze raz. Może ktoś napisał. No. O, jeszcze nikt nie napisał. Więc nikogo nie ma. Ejku. Nie chcę się teraz tego mówić, ale sorry. Albo dobra, niech szczeka, tak kurwa jebany pies. Sorry, że przeklinam. Zamknij mordę! Zamknij mordę przed! Kurwa. No ja pierdolę. Dobra, nie będę się rugał. Spokojnie. Dobra. 6 minut. Więc na pewno będę te filmik na bieżąco nagrywał, zależy jak to będę miał do szkoły. Więc do zobaczenia. Cześć.